Błędy w filmach ekipy i nie tylko. A czy ty zauważysz ten błąd?
Jestem zawiedziona, bo tutaj jajka nie ma.
To nie jest żurek świąteczny.
No, ale to też fakt.
I czy robimy takie błędy specjalnie? Przyjrzyjcie się.
To nie jest żurek świąteczny.
Siema, ja jestem Dawid i jestem zawodowym montażystą. Głównie na dzień dzisiejszy montuję w ekipie. I już kilka lat temu nagrałem taki film, gdzie pokazałem błędy w filmach ekipy, które zrobiłem. A całkiem niedawno wrzuciłem TikToka o podobnej tematyce. Zrobił on 800 tysięcy wyświetleń, więc postanowiłem, że zrobię podobny film. Ale pamiętajcie, błędy nie występują tylko w filmach na YouTubie. Możemy znaleźć je także w programach telewizyjnych, w serialach. Sami zobaczcie.
Co u dziewczyn? Michasie robi postępy z dnia na dzień.
Jest to serial chyba na wspólnej. Babeczka na TikToka wrzuciła, gdzie ziomek wchodzi w kamizelce, zdejmuje ją, po cięciu mają ubraną, po kolejnym cięciu mają rozebraną, potem znowu mają ubraną, znowu nie ma tej kamizelki. Takie rzeczy się dzieją, są to niedopatrzenia. I a propos takich niedopatrzeń, no to w tym filmie, który nagrałem kilka lat temu, powiedziałem o tym, jak zlikowałem numer mini Majka i przypomniała mi się pewna sytuacja z kanału Karola Friza, leak numeru tromby. Tym razem nie zrobiłem tego ja. Jak widzicie, no jest tam ten numer tromby. On jest niezablurowany, bo prawda jest taka, że w tym momencie, kiedy zobaczyło to już nawet 50 tysięcy osób, nie ma szans, że z tego numeru telefonu da się korzystać. Oczywiście mamy taką opcję w YouTube Studio, że możemy sobie fragment zablurować, tylko to nic nie zmieni, więc on już tam został, a prawdopodobnie tromba musiał swój numer zmienić. I dlaczego takie błędy w ogóle powstają? Oglądając film kilkanaście razy, tak naprawdę nie mamy szans na wyłapanie takich detali, które zauważy widz, oglądając coś pierwszy raz, szukając czegoś. My jako montażyści zwracamy uwagę na ten całokształt filmu i bardzo często zapominamy o tym detalu. Nawet jak go szukamy, często nie zauważymy, a zauważy to widz. Ja zazwyczaj wiem, że jeżeli cokolwiek mam blurować, to wyjdzie na gorsze. Przejdziemy teraz do błędów, które są mniej zauważalne, ale bardziej słyszalne. I tak się stało w finale Gen Z, wielki wyścig o atrakcję. Posłuchajcie tego fragmentu.
Witajcie w czwartym odcinku Biedni w luksusie.
I być może nie usłyszeliście, ale tam bardzo słyszalne są SFX-y, czyli efekty dźwiękowe. Montażysta, który to robił, troszeczkę źle wymasterował dźwięk, źle go zrobił. Posłuchajcie jeszcze tego fragmentu.
Milionów i to było super doświadczenie, żeby zobaczyć w ogóle taką willę.
No, marzenie, dom, marzenie.
Tutaj mamy bardzo głośny ten efekt dźwiękowy, dosyć cichą Wikę, która mówi do mikroportu, tak to brzmi przynajmniej. I to totalnie tyczy się tylko tego, że były w zły sposób użyte wtyczki, źle ustawione. Ale takie błędy mają również miejsce w serialach. Kojarzycie popularny serial na dzień dzisiejszy Stamtąd? Patrzcie, oglądałem go ostatnio.
Hello?
Czysty przester tu był. No właśnie, wchodzi sobie ta bohaterka do domu i mówi hello! I to hello, ten dźwięk został przesterowany, tak bardzo podgłośniony, a następnie ściśnięty. Rzeczywiście to hello jest przesterowane, ale nie jest zbyt głośne. Dobrze to tłumaczę? Chyba tak. No posłuchajcie jeszcze raz, czy na pewno to hello brzmi dla was czysto.
Hello?
You know?
Ale uwaga, bo problemy z dźwiękiem są również na polskiej scenie muzycznej. Kojarzycie nutkę?
Jesteś 1 na 100, bo to małe miasto.
I na końcu była taka scenka przy ognisku, kojarzycie?
To miał być safe take?
Dla mnie jest.
Dla mnie jest. Ghost Rider przyjechał.
Jeżeli macie słuchawki stereo, to posłuchajcie, gdzie słyszycie lektora, bo tutaj został zrobiony błąd. Błąd na zasadzie takiej, że mamy mikrofon z nagrania chłopaków na stereo w obu kanałach oraz lektora, który został nagrany w mono albo nagrany w stereo, a po prostu w postprodukcji zostało to zepsute. Ten lektor jest tylko w jednym kanale.
No to co? Spaliłeś się trochę.
Co?
Spaliłeś się trochę.
Ty też.
Był na plaży był, wiesz?
Prawda jest taka, że jeżeli ktoś korzysta tylko z jednego głośnika prawego w tym przypadku, no to nie usłyszy tego lektora. Jakie jest na to rozwiązanie? Bardzo proste. Wypełnienie prawego kanału lewym. I w tym momencie będziemy mieli dźwięk wypełniony w obu kanałach lektorem. I wtedy brzmi to tak.
I znowu razem, nie? Znowu razem. Znowu razem.
A czy robimy błędy w filmach ekipy specjalnie? No, zauważyłem taki post na wykopie. O ile poprzednie błędy wydawały mi się po prostu małą wiedzą montażystów, tak teraz to już musi być troll. Z drugiej strony u Friza non-stop w napisach pojawia się dlaczego, dlatego. I mamy tam Kingę i napis powąchamy. I czy robimy takie błędy celowo? Znaczy robiliśmy to jakiś czas temu, teraz nie wiem, czy jeszcze robią to celowo montażyści tam z twórcami, głównie tam chyba u Mortalcia to było, zrobiliśmy to u Przemka, to zaraz wam pokażę, ale <laughs> nie zawsze się robi takie błędy celowo. Najpierw pokażę wam te, które rzeczywiście robiliśmy. Tutaj dam wam przykład filmu Przemka, gdzie z kartoni testowali jedzenie. Dostałem informację, weź, że napisz żurek przez źle. Zróbmy tak, żeby to zmemić.
Jestem zawiedziona, bo tutaj jajka nie ma.
To nie jest żurek świąteczny.
No, ale to też fakt.
Przemek, nie mogę być aż takim idiotą, żeby napisać żurek przez... Wiesz, stary, napisałem lądowisko kiedyś.
Też w tym hotelu znajduje się lądowisko dla helikopterów.
Proszę, dajmy jakiś znak, że to jest troll. No więc dodaliśmy takie małe XD w rogu. Ale ludzie po tym filmie zaczęli do mnie wypisywać na Instagramie, że jestem totalnym idiotą i że ja mówię, no okej, no dobra, ale to był bait. Niektórzy skumali, że to był żart. Dla rozluźnienia atmosfery Przemek dodał na Xa post taki, wiecie, że to rzeczywiście jest żart. No, po jednym dniu wszyscy zapomnieli, nie? Tak naprawdę w tym momencie nie zrobiło to większego piku. I pewnie dlatego też skończyliśmy robić te błędy celowo, bo ludzie się przyzwyczaili do tego. Są też niecelowe błędy. Tak stało się na przykład w jednym z ostatnich filmów na kanale Ekipa, gdzie grali w karcianą mafię. Zobaczcie.
Kury użył karty, która nazywa się Porachunki mafijne.
I co?
Użycie tej karty powoduje wojny mafijne.
Porachunki mafijne, a ja tam widzę oddalona egzekucja, czyli to jest w ogóle zła animacja wrzucona i to jakby jest typowo błąd niespecjalny, tylko no ktoś się zagapił. Jeżeli chodzi o potem tą animację tekstu i wyjaśnienie karty jest ok, no tu jest po prostu niedopatrzenie. Ale ten film ma jeszcze jeden błąd, którego prawdopodobnie nikt z was nie zauważył, to znaczy on był źle pokolorowany. Nie był wrzucony odpowiedni lut na tą kamerę, ponieważ było to nagrywane w S-logu, czyli takim płaskim profilu. Był też typowo błąd montażysty, że nie wrzucił luta, tylko pokolorował to w inny sposób i te kolory są takie, no takie se, powinny być znacznie lepsze, bardziej kontrastowe, tylko typowy widz na YouTubie tego nie zauważy. To jest taka jakby to jest prawda. A dlaczego o tym mówię? No bo nie tylko na YouTubie w filmach ekipy robimy błędy, tylko te błędy występują u dużej ilości YouTuberów. A wiem, że widzowie czasami nie kumają, że to są jakieś błędy, bo zobaczcie, mamy tutaj komentarz, czy tylko ja mam niebieski pasek przez połowę filmu, czy tylko ja mam taki pasek? No właśnie, ludzie nie za bardzo kumają, czemu coś takiego jest. I tak było przez połowę filmu Reziego. On wrzucił sobie na kamerę z ręki, którą trzyma operator, warpa. Montażysta wrzucił warpa. To jest coś takiego, że ten obraz jest bardziej stabilny przez stabilizację cyfrową, którą robi Adobe Premiere Pro. Jednakże czasami jest tak, że te już ustabilizowane klipy się przez program uszkodzą i trzeba to zrobić od nowa. I są wtedy takie niebieskie paski. I my mamy problem z wylogowującą się licencją. Po prostu trzeba się od nowa zalogować. Nie wiemy, czemu się tak dzieje. I mamy taki wielki znak wodny na ekranie, gdzie czasami ktoś go po prostu nie zauważy albo nie obejrzy wyrenderowanego filmu. Nie wiem, jak to wygląda. Tak właśnie było u Kingi.
Czujesz? Nie.
Czy w filmie Karola.
Żyrafę tata ma. Idziemy wziąć taką żyrafę, będzie pływać.
To jest świetne, nie? Wybraliśmy się jeszcze na plac zabaw.
Ale jeżeli zobaczycie teraz film Karola, nasze rodzinne wakacje w Grecji, to już tego znaku wodnego nie ma. Ten film nie był wcale usuwany, dodawany od nowa. A jak to zostało zrobione? Może wam kiedyś zdradzę. Aha, i w ogóle przypomniał mi się błąd. Mafia sezon drugi, odcinek finałowy. Nikt, ale to nikt z was tego nie zauważy. Nie ma szans. Tam przez połowę filmu jest coś takiego jak Infinity Zoom. Cały czas przez załóżmy 40 minut zoomuje się obraz. Od skali na przykład 100 do 160. To oznacza, że w 20 minucie ten film miał 130% zooma, a w 40 już 160. A potem się ten zoom urwał i już było wszystko ok. Doszedł do tego operator mówiąc: kurde, jak to jest? Przecież sam nagrywałem te kadry, one takie nie były, tylko one były szersze. Rzeczywiście były. Tak zwany wielbłąd. Dla widza bez różnicy, no bo okej, no co, są troszkę zbyt bliskie kadry. Jeżeli chodzi pod kątem technicznym, no lipa, tak wyszło. Czasami są błędy, które nie wynikają z naszej winy, tylko nawet samego YouTube'a. I pewnie kojarzycie film Influencerzy bez cenzury. Ma on na dzień dzisiejszy 18 milionów wyświetleń. I możemy tam znaleźć komentarz typu: czemu ten film zniknął na chwilę? Wytłumaczy ktoś? Dźwięk nie zgrywał się z obrazem, a później już prawie wcale nie było dźwięku. Rzeczywiście tak było, bo z tego dokumentu był wycinany fragmencik. Ja nie wiem, chyba promujący płytę ekipy, bo on był taki dogrywany, żeby go potem wyciąć. Tak mi się wydaje, ale to totalnie luźno rzucam. No i Karol wyciął sobie to w YouTube Studio.
Tam po premierze płyty. I co się stało? Na YouTubie przez bardzo długi czas był problem z tym, że wycinając coś w YouTube Studio powodowało to rozjeżdżanie się obrazu z dźwiękiem. Czyli film brzmiał w tym momencie w taki sposób.
Wykreowany jako scenka, jako nagrywanie, jako aktorstwo. To wszystko było prawdziwe, to się wszystko działo.
Niestety po napisaniu do YouTube'a nie byli oni w stanie pomóc. To znaczy, przywróćcie sobie, nie działa, nie wiemy, co mamy zrobić. Ale to był już film, który miał wtedy nazbierane kilka milionów wyświetleń, więc trzeba było zrobić coś, żeby taki film naprawić. Była na to opcja taka, żeby wyrenderować poprawnie film jeszcze raz, bo nie było wtedy, już nie mieliśmy kopii renderu, teraz takie kopie mamy, więc trzeba było znaleźć dyski zapasowe, odpalić projekt, wyrenderować go, a następnie wysłać ten plik do YouTube'a. Po co? Krytyczne problemy techniczne. Jeśli opublikowałeś film, miał poważne problemy techniczne wynikające z błędu YouTube, na przykład uszkodzenie pliku podczas przesyłania, wsparcie techniczne mogło zaproponować rozwiązanie w formie podmiany pliku i tak było w tym przypadku. Przez to, że YouTube jakby sam w sobie z tym narzędziem uszkodził plik, no to postanowili, że podmienią pod tym samym linkiem film na ten sam. Dzięki temu mogły zostać zachowane wyświetlenia, ten sam link do filmu, wszystkie statystyki, ale to dzieje się bardzo, bardzo, bardzo rzadko.